Istotne zmiany w WADzie, czyli Światowej Agencji Antydopingowej. Lista substancji i metod zabronionych w tym roku. Sportowcy zwracają medale Igrzysk Olimpijskich z Paryża. Także Sekwana Case i Sekwana Gate to nie było jedyne, co zostało spieprzone w Paryżu. Powracają Mistrzostwa Polski indoor triathlonie. To jest Audi Franowo Cave Triathlon. Udało mi się w tym roku nawiązać współpracę z Audi jako sponsorem tutaj tego wydarzenia. Dzień dobry, ludziska. Lecimy z trikomentarzem za styczeń. Czekajcie, spróbuję to trochę odsunąć. Karol będzie szczęśliwy, że kombinuje, ale dobra. Jak zwykle dużo się działo, ale dzięki Bogu sezon taki w miarę ogórkowy, więc mogę te trikomentarze teraz robić co miesiąc. Stachu w przedszkolu pierwszy raz od kilku tygodni, mam taki spokój w dzień, jak jest jeszcze jasno i jestem w stanie coś nagrywać, także nie będzie hałasów, mam spokój na nagrywanie, chociaż robią mi majstry coś tam przy garażu, przy szopce, więc mam nadzieję, że tego wiercenia i cięcia drewna słychać nie będzie. Lecimy. Byłem na PZ3 i wypuszczamy teraz te wywiady, które z gali PZ3 wtedy nagrywałem. No i wiadomo, tych wywiadów jest tam sporo, była Roxana, był Wilku, gdzieś tam o niektórych z nich wspominałem. Możecie je zobaczyć na YouTubie Akademii, ale też na stronie robiliśmy w formie pisanej. No i chcę tutaj w tym odcinku dwa padną, przynajmniej fragmenty.
Nie będę mówił jak.
Pierwszy to był Tomek Domżalski i tam jakby w tym wywiadzie rozmawialiśmy o tym, czy triathlon jest dobrą dyscypliną dla dzieci i tak dalej. Podlinkujemy go tutaj, odsyłam Was do tego wywiadu. Tomek jest mega fajnym gościem, taki pasjonat zajmujący się tymi dzieciakami, z pasją o nich opowiadający i tak dalej. I tacy ludzie w triathlonie są potrzebni. To nie może być tylko biznes, to nie może być tylko jakieś komercyjne kluby i tak dalej. Bez pasjonatów nie da się inaczej. Także staram się o nim mówić na tyle często, na ile się da, no bo tacy ludzie są potrzebni. Tutaj w tym wywiadzie no jakby poruszaliśmy tam wiele tematów, ale takie najważniejsze to to, jak ważna jest cierpliwość w tym treningu dzieci i w ich systematycznym przygotowywaniu i czym to się różni od innych sportów, na przykład od tej piłki nożnej, gdzie co weekend grają mecz i ten wynik mają od razu. Jak bardzo triathlon jest wszechstronną dyscypliną, jak duża jest rola rodziców i trenerów w tym procesie całym treningowym. No i to jest ultra ważne, szczególnie w takim triathlonie, podobnie jak pewnie w jakimś pływaniu, gdzie no dużo jest tych sportów, dużo jest tych dyscyplin, dużo jest, znaczy w sensie treningów, dużo jest tych dyscyplin w przypadku triathlonu, takiej logistyki, kupowania sprzętu, obozów, wożenia, odbierania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie da się tego robić bez dzieciaków. Ja dokładnie pamiętam, no wiedzieliście, słyszeliście pewnie tutaj już nie raz, ale z Bracholem za dzieciaka trenowaliśmy Kanadyjki i to było tam od mniej więcej połowy czwartej klasy podstawówki do tam końcówki liceum powiedzmy. Więc ojciec nas codziennie z tych treningów odbierał, czy zawoził, woził na zawody i tak dalej, i tak dalej.
Wtedy oczywiście się tego nie doceniało, ale z perspektywy czasu teraz, jak ja swoje dzieciaki muszę wozić, to dopiero wtedy doceniasz i widzisz tą logistykę. Także ta rola rodzica jest ultra ważna. No tutaj Tomek też poruszał długoterminowy rozwój sportowy i korzyści psychologiczne uprawiania triathlonu i tego, jak bardzo regularny trening wpływa na rozwój cech tych takich właśnie jak między innymi ta systematyczność, samodyscyplina, odporność na stres, umiejętność radzenia sobie z jakimiś nieprzewidzianymi okolicznościami. Polecam Wam ten wywiad. Powodzenia, Tomek, w działaniach wszystkich z propagowaniem triathlonu wśród dzieci. 2024 rokiem emerytur w triathlonie. Którzy sportowcy skończyli kariery? No trochę ich rzeczywiście było, no bo tutaj zebrałem sobie tylko tych, których wymienialiśmy nawet na Akademii. No i po kolei Alistair Brownlee ogłosił, że kończy. Javier Gomez ogłosił, że kończy. Daniela Ryf, no jedna z najlepszych triatlonistek, też najlepsza ostatnich lat. Katie Zaferes i Emma Jackson. Także no ci najlepsi odchodzą. W poprzednim roku był Kienle i Frodeno. No i jakby to będzie sobie gdzieś tam tak rotować, tak? Odchodzą starzy, przychodzą nowi, odchodzą, nie wiem, odchodzą Niemcy, przychodzą nowi Niemcy i nowi Norwegowie i tak dalej, i tak dalej. I każde nowe pokolenie triatlonistów, tak jak u nas, oglądające w mediach te wyścigi, te wywiady, te relacje, te kanały na YouTubie, których jeszcze 10 czy 15 lat temu nie było, no ma nowych idoli tego swojego pokolenia. Ja jestem ciekaw, no ja jestem z tego pokolenia, że zacząłem trenować triatlon 7 lat temu, no więc wtedy właśnie Frodeno, Lange, Kienle, Sanders, oni mnie najbardziej jarali, nie? Teraz troszkę czuję inny vibe, jak już jestem lepiej wdrożony w triatlon, z Bækkegårdem, Laidlowem i tak dalej, i tak dalej. Oni się też inaczej w tych social mediach komunikują, ale co do zasady. Także możecie napisać, z którego pokolenia wy jesteście, jakich mieliście idoli w trakcie tego waszego wkręcania się w triatlon na początku i czy to się jakoś zmieniło, czy ewoluowało z czasem, czy nie. Istotne zmiany w WADzie, czyli Światowej Agencji Antydopingowej. Lista substancji i metod zabronionych w tym roku. Zmieniły się tak, doszły jakieś nowe substancje, ksypamid do kategorii diuretyki i środki maskujące. Jest to środek moczopędny, który może być używany do maskowania innych substancji, czyli tam pewnie jakiegoś czyszczenia się z tego, żeby ci nie wykryli, że brałeś coś innego. Formoterol to jest ten lek, który biorą na astmę te biegaczki, Norweżki i tak dalej, i podobno masa innych sportowców, że ja osobiście nie znam nikogo. No i oddawanie krwi. Uregulowano kwestię oddawania krwi i jej składników. Jest to dozwolone pod warunkiem, że odbywa się w akredytowanym centrum krwiodawstwa. Dotyczy to również metody aferezy, która pozwala na pobieranie krwi i usunięcie z niej określonego składnika. Oczywiście ta lista jest aktualizowana i tak dalej, i tak dalej. Zdecydowałem się, że będę o tym tutaj mówił, żeby przypominać Wam, żeby sprawdzać te substancje zakazane, żeby uniknąć takich przypadków jak słynne te afery różne antydopingowe, żeby się gdzieś nie wpakować w malinę, nawet jak jesteśmy age grouperem. Pomijam już implikacje wszystkie zdrowotne, etyczne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także to jest wartościowe. Staramy się to jako Akademia też śledzić na bieżąco i robić te update'y. Myślę, że dla wielu z Was to jest ważne. Przypominam też w rozumieniu, bo dla tych, którzy nie wiedzą, jakim cudem oglądają Pierwszy raz mnie. W rozumieniu wszystkich agencji antydopingowych wszelkie kroplówki, nawet jeśli to jest witamina C, są dopingiem i są niedozwolone powyżej chyba 100 czy nawet 50 ml. Także te wszystkie takie wlewy witaminowe, regeneracyjne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, jak ktoś sobie je robi, one oczywiście nie są niezdrowe, one na pewno są zdrowe. Więc jak ktoś sobie je robi i startuje w zawodach triatlonowych, czy w ogóle jakichkolwiek, czy się ściga z innymi, nawet jeśli to jest po prostu amatorsko, age groupersko, no to musi mieć świadomość, że to jest nielegalne. No nie wiem, jak jest z łapaniem tego, no bo o tym już rozmawialiśmy, jaka jest częstotliwość kontroli, no ale jest to przynajmniej nielegalne i no, przynajmniej nieetyczne, nie? A takie osoby już z kolei znam, które robią takie rzeczy i nie widzą w tym nic złego. 5 ukrytych funkcji Whoopa, które musisz poznać. Ja niezmiennie, Whoop dla mnie game changer w poprawie jakości snu, życia i wszystkiego innego, a tak naprawdę bardziej interpretowania tych danych. Jest szereg różnych funkcji zaawansowanych, których no nie każdy tutaj korzysta, nie każdy je widzi, oni też niekoniecznie je reklamują. Bardzo fajnie działa ten cichy alarm haptyczny, czyli można sobie ustawić, żeby Whoop nas wybudzał na przykład między 7 a 7:30, jak jesteśmy najbardziej wyspani i wtedy nas wybudza. Jest stres monitor, czyli on monitoruje nie tylko HRV i tak dalej, tylko taki stres monitor. Jeśli na przykład, nie wiem, o 20, kładę się spać 22 z hakiem i nie wiem, o 21 coś zjadłem cięższego, albo nawet o 20 jakiegoś, nie wiem, fast fooda, no to zanim mi się ten stres monitor ustabilizuje na niskim poziomie tam koło zera, no to jest już na przykład trzecia, czwarta w nocy. Ale jeśli ja zjem ostatni posiłek koło 19, nie wiem, 20 maksymalnie, czy tam coś lekkiego przegryzę wieczorem i położę się spać do tej 22, 23, to ja praktycznie już przed północą jestem na zero i później w efekcie tego wszystkie statystyki, regeneracja, sen, HRV, długość głębokiego snu i tak dalej, i tak dalej mam dużo lepsze. Więc na to zwracam uwagę na maksa. Technologia Anywhere. No to jest to, że jakby Whoopa można nosić nie tylko tutaj. Jak ktoś nie lubi nosić na nadgarstkach, to można go nosić, są takie, mają specjalne gacie, koszulki, można to zrobić na opasce, na ramieniu. Dużo jest tam tych akcesoriów, ale ja noszę na ręce. Integracja z inteligentnymi wagami. No tak, mają tą integrację między innymi z Withingsem. Kupiłem tego Withingsa w zeszłym roku i dobrze to działa. Wszystkie te pomiary, które robię sobie tam, wyskakują mi od razu Whoopie, widać te trendy, widać wpływ na statystyki, ble, ble, ble. No i od jakiegoś czasu jest też ten coach AI-owy i to ja z tego samego tego coacha nie korzystam, chociaż trochę się tym pobawiłem, ale fajnie można tam mu zadawać pytania, na przykład wyskakuje, widzimy jakieś niskie HRV i można go tam zapytać, a co to znaczyło i on nas przekieruje do artykułów na ten temat, zinterpretuje od razu, da nam wnioski, że może za mało spaliśmy, za dużo spaliśmy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze to działa, nie? Pracujemy nad Trenago, podobne tam mamy mechanizmy, oczywiście w ogóle nie tak zaawansowane jak mają na Whoopie, no bo to już są miliony użytkowników i naście lat doświadczenia, ale to fajnie to działa, u nas też dość, dość, dość ciekawie to już wygląda. No i przypominam, że z naszym linkiem macie miesiąc za darmo i darmową opaskę, no i możecie przez ten miesiąc też zrezygnować dowolny, nieważne na jaki okres weźmiecie abonament, no to możecie w pierwszym miesiącu zrezygnować. A nam też oczywiście dzięki współpracy coś kapie, więc pomagacie nam utrzymać Akademię Triathlonu i ogólnie nasze media. Jak wy to oglądacie, to ostatni odcinek wyleciał, w którym między innymi o tym opowiadałem, to odsyłam was do niego, jeśli ktoś nie widział. Magnus Ditlev rezygnuje z T100 na rzecz Mistrzostw Świata w Nicei. No i Ditlev zrezygnował, podobnie jak Lange ostatnio. I moim zdaniem tutaj chcę opowiedzieć o tym, że nie będę tutaj już o samych wyścigach konkretnie opowiadał, ale patrząc na to wszystkie te newsy, które leciały w zeszłym roku, na całą tą wojnę medialną, marketingową, ale też finansową pomiędzy Ironmanem a T100, w fajnym to idzie kierunku. Widać, że oni się między sobą licytują, podkupują tych prosów, tak organizują te zawody, żeby jeden drugiemu i żeby ze sobą kolidowały i tak dalej, i tak dalej, co jest dobre dla nas jako zawodników, a już szczególnie dla prosów, bo wreszcie zaczynają na tym sensownie zarabiać. Super! Dla nas bardzo dobrze. Monopol nigdy nie jest dobry, konkurencja zawsze jest dobra moim zdaniem i tutaj siebie challenge'ują nawzajem w poprawie jakości tych usług, poprawie jakości tych imprez, no w tych nagrodach finansowych to też. No i widać, że tak jak w zeszłym roku T100 odebrało Ironmanowi sporo, Ironman musiał, czy tam 2 lata temu, Ironman musiał odpalić ten Ironman Pro Series, no to teraz znowu w drugą stronę i tam między sobą po prostu ci prosi decydują, gdzie chcą wystartować. No i teraz jeśli T100 im płaciło kontrakty za samo to, że będą taki Ditlev czy Lange, że samo to, że w tym T100 będą, plus to, co mają z nagród, to znaczy, że Ironman musiał jakoś ich przekonać, nie? Więc pewnie też się jakiś kontrakt pojawił albo ten. Super. Uważam, że bardzo dobrze. Bardzo dobrze dla nas, jako triatlonistów, bardzo dobrze dla branży i bardzo dobrze dla rozwoju. Cieszy mnie to, że jest wreszcie realna rywalizacja, a nie tak jak było przez lata, że jest Ironman monopolista i tam challenge i inni sobie coś tam próbują robić. Tu jest faktyczne działanie, nie? Super. <coughs> Sportowcy zwracają medale Igrzysk Olimpijskich z Paryża. Także Sekwana Case i Sekwana Gate to nie było jedyne, co zostało spieprzone w Paryżu. Ja będę, no mówiłem to już przy podsumowaniu rocznym, będę ten Paryż wspominał głównie z tych rzeczy, nie? Z rzeczy, które spieprzyli, z ceremonii otwarcia, z tych hejtów, z Sekwany, z gównem w rzece i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I do listy rzeczy, o których będę pamiętał, mogę dołożyć medale, które się okazały, że są słabej jakości, schodzi z nich farma, medale po pół roku wyglądają jak G i tam iluś sportowców założyło jakieś tam grupę, stowarzyszenie, czy jak zwał, tak zwał, odsyła te medale, uważa, że to uwłacza prestiżowi, ble, ble, ble. Szczególnie, że to złote chyba takie najgorsze, najgorzej wyglądają i są skorodowane i muszą teraz zostać reklamowane. Masakra, <laughs> masakra dla nich. No, bez komentarza, czy z komentarzem, no ale samo się to komentuje. Nawet nie trzeba im szpileczki wbijać, bo sami sobie wbijają. Kolejny wywiad z gali PZ3, który wydał mi się ciekawy. Rozmawiałem tam z Markiem Drobem, czyli z menadżerem Maćka Bruździaka i Roberta Wilkowieckiego i rozmawialiśmy sobie tam o tym, czym tak naprawdę zajmuje się taki menadżer pro triatlonistów. Chyba jedyny w Polsce, bo takiego, no, Marek zawodowo zajmuje się czym innym, bo pracuje w Deloitte, ale no, jest też age grouperem zajaranym triatlonistą, podobnie, nie wiem, jak ja czy inne osoby, ale ma bardzo takie naukowe podejście do trenowania, do innych rzeczy i wydaje mi się, że tym menadżerem ich jest dość dobrym. Fajnie to organizuje, mam dostęp do części procesów, części rzeczy, które gdzieś tam robią, jak rozmawiałem z partnerami, sponsorami, z tym czy z tamtym, bo mamy wielu wspólnych. I tutaj w tym wywiadzie o tym rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o tym, jaka jest rola menadżera tak naprawdę, jakie podejmowali decyzje z Wilkiem czy z Maćkiem przez ostatni rok, dwa, które teraz przyniosły lub nie przyniosły, no bo w przypadku Roberta te problemy zdrowotne, jakieś wyniki, jak wyglądał ten ostatni sezon. Opowiadamy w tym wywiadzie o tym, znaczy Marek opowiada o tym, jak wyglądała współpraca ze sponsorami chłopaków, jak jego zdaniem rozwija się ten triathlon i rywalizacja właśnie między Testo a Pro Series. On tutaj powiedział, podobnie zresztą jak każdy z nas mówi, ale żeby się skupiali na osiąganiu jak najlepszych wyników sportowych, inwestowali w odpowiedniego trenera i dbali o wszystkie aspekty kariery, w tym przygotowanie mentalne i współpracę z psychologiem sportowym. I to z biegiem czasu będzie procentować. Tam padał przykład właśnie Maćka Bruździaka i tych rzeczy, które w zapleczu się działy przez ostatnie lata i teraz w 24 faktycznie odpalił. Także odsyłam Was do tego wywiadu. Marek w ogóle jest ciekawym gościem. Mam nadzieję, że więcej jeszcze ekspozycji u mnie w mediach będzie miał. Planujemy trochę rzeczy gdzieś tam wspólnych na najbliższe 2 lata, to na pewno go u mnie zobaczycie jeszcze nie raz w różnych anturażach, takich też powiązanych z Wilkiem, właśnie z Maćkiem, z jakąś tam jeszcze inną osobą, o której chyba nie mogę jeszcze mówić publicznie, i kilku innych projektach optymalizacyjnych, rowerowych, torowych, tunelowych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na pewno będzie ciekawie, a może być tak, że będzie śmiesznie, bo ci, co mnie znają i wiedzą, jaki jestem manualnie upośledzony, no to sobie wyobraźcie, co się może wydarzyć, jak IronWay wjedzie na tor kolarski w Pruszkowie. Może być wesoło. Koniec aplikacji Full Gas, czyli tej oficjalnej Ironmanowej. Ironman ogłasza współpracę z Rouvy. Nie będę tutaj omawiał samych apek, no wiecie, na czym te apki polegają, tak? No mamy Zwifta, był Full Gas, było Rouvy, jest teraz Training Peaks Virtual. Ewidentnie, śledząc te ostatnie kilka lat, no pik oczywiście tych aplikacji był w czasie COVID-u, gdzie wszyscy siedzieliśmy w chacie. Jest jakaś wojna konkurencyjna, wojna na ilość funkcjonalności, na jakość, na cenę. Ja ze Zwifta byłem zadowolony, używałem przez 6 lat, 7 lat, ale nie używałem tam tych funkcji typu jakieś wyścigi, coś tam, coś tam, tylko po prostu wsiadałem, robiłem trening, wsiadałem, robiłem trening, motywowały mnie te badge z różnych trasek, czy tam z jakichś challenge, czy z jakichś inne pierdoły, ale tylko tyle. Jakby nie korzystałem z tych takich funkcji jakichś nie wiadomo jakich wirtualnych. I teraz jak Training Peaks Virtual wprowadził tak naprawdę to samo, przejmując na to jakieś Indie Velo, czy jak to się nazywało, no to przesiadłem się na tego Training Peaksa 2 czy 3 miesiące temu i nie żałuję i już nie zamierzam wracać, no bo oszczędzam na tym, nie wiem, 20 euro czy ile, czy 30 miesięcznie. I tutaj Tutaj wychodzi na to, że Ironman też sobie już odpuścił promowanie tego swojego i współpracuje z Rouvy, czyli z największą konkurencją Zwifta tak naprawdę, taką pokazującą prawdziwe trasy, realne trasy i tak dalej, i tak dalej. Będzie moim zdaniem się przez najbliższe lata ta wojenka pomiędzy aplikacjami do smart trenowania zaogniała, również z korzyścią dla nas, podobnie jak mówiłem wcześniej w przypadku Ironmana i T100, będą dodawali nam więcej funkcji, będzie być może taniej, będą różne inne rzeczy, także dla nas bardzo dobrze i w ogóle mnie nie dziwi, że to idzie w takim kierunku. PTO chce promować triathlon na krótkim dystansie. Ogłoszono nowy wyścig. Wprowadzono nowy format zawodów o nazwie T1 Indoor Triathlon World Cup, mający na celu promocję triathlonu na krótkim dystansie. No, ogłosili też tam, że World Triathlon razem z PTO rozszerzają tą współpracę, którą już mają od jakiegoś czasu, ale ona jeszcze taka chyba dopięta na ostatni guzik nie jest. To będzie format oczywiście zawodów no, indoorowych, nie? Mają przyciągnąć nowych uczestników, uatrakcyjnić to takie wyścigi indoorowe poprzez skracanie dystansu, przeniesienie zawodów do hal, tak jak były te zawody Superliga chyba, tam gdzie Bruździak był tak wysoko. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, no i w tym kontekście tym rywalizacyjnym, ale też w tym, że widać, że mi najbardziej zależy na tym, żeby PTO i World Tour rozwinął te wyścigi, gdzie mogą być i age grouperzy, i prosi. I wtedy załóżmy, mamy sobie, nie wiem, jakiś wyścig World Tourowy, gdzie w piątek czy w sobotę odbywa się wyścig prosów, a w niedzielę na tej samej trasie albo nawet na tym samym dystansie odbywa się wyścig age grouperów. To naprawdę uważam, że byłaby fajna alternatywa dla tak typowych wyścigów wszystkich Ironmanowych, bez draftu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I marketingowo byłoby im to łatwiej rozgrywać, plus, co najważniejsze dla nich na pewno i po to ta synergia jest zrobiona poza celami marketingowymi, to oczywiście wszystkie prawa telewizyjne i tak dalej, i tak dalej, ale skalowalność, to, że oni rozstawią raz te zawody, mają tam jedne, drugie. Uważam, że świetny pomysł, bardzo im kibicuję i to jest też droga do pokazywania tego triatlonu inaczej troszkę w mediach, w bardziej takich większych takich emocjach, niż jakby ten nudny Ironman czy tego typu wyścigi, które dla takiego normalnego człowieka, dla nas mogą być interesujące, chociaż też często nie są, ale dla normalnego człowieka interesujące najczęściej nie będą. Jestem ciekaw, w jakim się to rozwinie kierunku i dokładnie w tym samym klimacie powracają Mistrzostwa Polski Indoor Triathlonie. To jest Audi Franowo Cave Triathlon. Byłem w zeszłym roku na tych zawodach, jak na pewno widzieliście, jak nie, no to przypominam, tutaj macie odcinek. Podjarałem się wtedy na maksa, no mega, mega, mega mi się tam wtedy podobało. Nagrałem tam wywiady, nagrałem tam vloga. Udało mi się w tym roku nawiązać współpracę z Audi jako sponsorem tutaj tego wydarzenia i będę tam na wielu polach. Po pierwsze wystartuję i będę się ścigał. Po drugie przez 2 dni nagram tam szereg wywiadów, właśnie jakieś materiały vlogowe i innych. Myślę, że będzie Bardzo <clears throat> ciekawie, a ja mam dużo fajnego kontentu dookoła tego zaplanowanego. Także z tego miejsca, no przypominam, jest to współpraca, ale z tego miejsca zachęcam Was do rejestracji, zachęcam Was do uczestnictwa. Wbijajcie na te zawody, to nie są typowe zawody indoorowe, jak na jakimś basenie, czy takie jak już gdzieś tam widzieliście na rowerkach, czy coś tam siłowniowych. Tutaj są te bieżnie grawitacyjne, jeździmy na swoich rowerach, na trenażerach, które są skalibrowane. To, że tam to się odbywa w tej takiej sali teatralnej, no mówię, odsyłam Was do tego odcinka, to zobaczycie, to robi kosmiczne wrażenie, no jest tak troszkę mrocznie, troszkę ciemno, troszkę kolorowo, mega mi się to Audi też tutaj w to pasuje. Jakimś chyba psychofanem Audi się stałem po latach w Wolwiaczy. No rok temu kupiłem jedną Audicę jako ten drugi samochód do chaty, właśnie dogrywam drugą Audicę jako główny samochód do mnie i pasują mi te samochody. Tak dla mi pasują, ale też pasują mi do triatlonu. Są takie zrywne, takie siakie, naprawdę brandingowo fajna jest ta impreza i fajnie, że mamy taki medialnie no, na wyższym poziomie indoor triathlon w Polsce, no i Mistrzostwa Polski w tym indoor triathlonie. Oczywiście znowu będą tam prosi, będą te nadzieje olimpijskie, będą ci młodzi, no i age grouperzy, no prosi się ścigają w takich formułach, jak wtedy mieliśmy, czyli oni mają jakieś eliminacje i później finał. Maciek Bruździak wygrał w zeszłym roku, też z nim tam wtedy wywiad robiłem. A my jako age grouperzy się ścigamy w falach po 6 osób, lecimy i później po prostu jest wyłaniana lista i już chyba nie, znaczy na pewno nie mamy finału. Tak czy siak, zapowiada się świetna impreza, to jest początek kwietnia, wiem, że już ponad połowa miejsc jest sprzedana, zapisujcie się, widzimy się na pewno na miejscu, ja tam będę w zasadzie cały weekend i bardzo się na ten wyjazd jaram. Czy daleko nie muszę jechać, bo to u mnie tutaj niedaleko, po drugiej stronie Poznania. Weź udział w pierwszym Tour de France dla amatorów w Polsce. Nawiązaliśmy i ja nawiązałem współpracę z wyścigiem L'Etape Zakopane. L'Etape to jest taka seria wyścigów amatorskich dla amatorów pod egidą Tour de France. Piękną koszulką, którą też tutaj postaramy się pokazać, z fajnymi malowniczymi trasami. My w Zakopane będziemy mieli, to jest w maju 9, na dystansach 84-62 km. Ja jadę na ten dłuższy dystans, ja, Tritomaj, Maciek Bodnar, Coach Bizon. Wiem, że właśnie ekipa chyba Wilku, Bruździak i tak dalej, oni też będą i trochę innych osób. Mam z nimi współpracę na Akademii, taki mini patronat medialny. Swoją drogą, jeśli ktoś jest organizatorem zawodów, ogłosiliśmy ostatnio patronaty, rozmawiam z kilkunastoma różnymi organizatorami. Jeśli jesteś organizatorem, chciałbyś wykupić u nas patronat medialny w jakiś okrojony, szerszy, większy, dużą kampanię reklamową, no to zachęcam do kontaktu na maila patronat@akademiatriathlonu.pl i tam się później odezwę. Wracając, jedziemy na tym dłuższym dystansie 84 km, no i to jest typowy wyścig rowerowy, więc dla mnie no to jest taka odskocznia w tym sezonie triatlonowym i to w ogóle dość śmiesznie, bo tydzień później startuję w Samorin w Bratysławie, więc ja jadę do tego Zakopca, tam startuję, zostajemy na 2-3 dni dłużej, bo Patty nigdy w życiu nie była w Zakopanem. Patty wraca z chłopakami, a ja jadę dalej z operatorem, bo będziemy z operatorem, też tam będziemy nagrywać vloga, materiały, inne rzeczy. Patty nagrywa, Patty wraca, a ja jadę dalej z operatorem do Samorin,
To ten
To który kurwa jest synem kogo?
żeby tydzień później zrobić połówkę, także będzie dość gęsto. Meta jest na Gubałówce, no ogólnie naprawdę zapowiadają się super, super, super zawody. Z kodem IronWay, z kodem Akademia Triathlonu macie 5% rabatu i nam też oczywiście jakoś tam pomagacie ze względu na tą współpracę, jako utrzymanie Akademii. I ja się jaram, nigdy nie byłem na tego typu wyścigu, nie będą to takie typowe zawody triatlonowe, także nie mogę się doczekać. Bardzo mam nadzieję, że będzie fajna zabawa. Oni tych wyścigów mają więcej w ogóle, teraz ostatnio był chyba Bahrajn, czy Dubaj? Nie, Bahrajn i coś tam jeszcze, więc w przyszłym roku ten Bahrajn to, znaczy to było w przełom stycznia, lutego i w przyszłym roku, jeśli to tam będzie, to zamierzam tam pojechać i sobie pyknąć taki wyścig rowerowy w środku zimy, nie? Polecam, zachęcam, zapraszam i widzimy się na miejscu. Na koniec szybkie newsiki. Robert Wilkowiecki wraca do treningów po operacji. Już trenuje, jak wspomniałem, sporo w tym roku gdzieś tam mnie z Robertem w różnych okolicznościach zobaczycie. Na torze, może w tunelu, niedługo we Wrocławiu, na testach i w kilku innych różnych. Także wypatrujcie, trzymamy kciuki za Roberta, żeby był w pełni zdrowia. Bieżnia Horizon Tread XP i ogólnie wszystkie bieżnie Horizona, Matrixa i tak dalej, i tak dalej. Wyszedł już pierwszy odcinek z testem i pierwszymi wrażeniami z tej bieżni u mnie, także zachęcam. Niedługo jadę do showroomu do nich, we wtorek jadę, a z kilka tygodni później, jak wrócimy z obozu, będziemy nagrywać w showroomie Matrixa, Synkę i inne ich produkty. Pamiętajcie, że z kodem IronWay albo z kodem Akademia Triathlonu macie 18% rabatu na wszystkie ich sprzęty. Polecam. Naprawdę ja teraz coraz bardziej poznaję tą gamę ich produktów. Żałuję, że nie wyposażyłem niektórych lokalizacji gdzieś tam, czy w poprzedniej chacie, czy nawet w hotelu się w ich sprzęty, ale no to może kiedyś w przyszłości. 18% rabatu z kodem Akademia i IronWay. Najszybsze 10 km na świecie. No nie wiem, czy najszybsze na świecie, ale Alex Yee, który zapieprza naprawdę i już trochę gdzieś tam o nim mówiliśmy, pobiegł ostatnio dyszkę w 28:07 i podkreślał, że to jest bieganie dla zabawy bez żadnych oczekiwań. No także gratuluję, dla zabawy bez żadnych oczekiwań dychę w 28 minut. Niesamowite, jak ci najlepsi z tego dystansu krótkiego i średniego w triatlonie już biegają, a jak będą prawdopodobnie w stanie biegać w przyszłości. Kórnik, Great Man Triathlon, moje ulubione zawody, kilometr tu, ogłosili już wszystkie starty, przejęli Mietków, wraca Wolsztyn kultowy. Łącznie będą mieli 6 startów w tym roku, czyli Mietków, Wolsztyn, Kórnik, Kościan, Kłodawa i Śrem. Niesamowicie jak ten cykl im się rozrasta, super, mega się cieszę, że też jakąś swoją cegiełkę do tego mogłem dołożyć. Zachęcam Was do zapisywania się na długi dystans, na pełnego Ironmana, na połówkę w Kórniku. Nie startuję na pełnym, ale Tritoma i mój arcyrywal polski Iden będzie startował. Ja Będę tego dnia prawdopodobnie coś nagrywał, może wystartuję na ćwiartce, bo 2 tygodnie później mam pełnego w Tallinie, no więc nie mogę nie wiadomo czego tutaj robić. Może, chyba że ja będę musiał jako trening zrobić jakiś rower czy coś tam, no to będę robił na przykład sam rower czy coś, zobaczymy. W każdym razie wszystko wskazuje, że tego dnia w Kórniku będę. Zachęcam Was do zapisywania się uczestnictwa. Wiem, że jeszcze mają połówkę w Kościanie, no i to też super, no bo w Kościanie jeszcze większość z Was połówki nie miała okazji startować. My startowaliśmy tam kiedyś 7 lat temu, czy 6. No i w innych lokalizacjach standardowo ćwiartki 1/8, także zachęcam. Robert Karaś zawieszony. Ostatnio mówiłem, już nie będę o tym teraz długo opowiadał, mówiłem o tym jego wybryku i tak dalej, ale na tamten moment, jak nagrywałem podsumowanie roczne, nie było jeszcze informacji o tym, ile tej kary faktycznie ma, czy to będą te 2 lata, czy co i tak dalej. Ostatecznie USADA i UTA również poinformowały, że został zawieszony i zdyskwalifikowany na 8 lat od końca tej kary, która kończyć się będzie teraz dwuletnia w maju, czyli tak naprawdę ma do 33 czy coś dyskwalifikację. Nie ma co więcej o tym opowiadać. Dużo tam osób pod tym ostatnim odcinkiem komentowało tak, siak, coś tam. Wielu go broniło, bo to, bo sramto, bo tamto. No ja już nie zamierzam o tym więcej dyskutować. I na koniec Race Ranger po raz pierwszy w zawodach age grouperskich. No i pytanie redaktora, czy technologia zostanie wprowadzona na stałe. W lutym, no za chwilę, za tydzień, na Challenge Wanaka będzie pierwszy raz użyty Race Ranger dla age grouperów. I moim zdaniem, to już też mówiłem wiele razy, to jest droga, żeby zmniejszyć, zminimalizować te drafty, poprawić bezpieczeństwo, poprawić uczciwość i całą tą etyczną stronę tych wyścigów Ironmanowych i triatlonowych. Wiemy, jak to wygląda, rozmawialiśmy o tym nieraz. Są wyścigi, w których draft jest permanentny i dodatkowo niezbyt pilnowany, tak jak nawet ta Turcja, w której byłem ostatnio. Więc jeśli ktoś chce, to może tam oszukiwać i nie czekają go zbytnio żadne konsekwencje. Więc bardzo dobrze, że to idzie w tym kierunku. Moim zdaniem, jak technologia będzie coraz tańsza, coraz tańsza, coraz tańsza, no to wyścigów z Race Rangerem czy pewnie jakimiś innymi technologiami tego typu w przyszłości będzie coraz więcej i po prostu nie wiem, za 3, 5, 8 lat wszystkie będą i to będzie tylko z korzyścią dla nas jako triatlonistów i ogólnie dla branży, bo jak ktoś jest zniechęcony, że przegrywa z kimś, to działa nieuczciwie, to może zrezygnować, a tutaj ten triatlon będzie się rozwijał dzięki temu dalej. Dotrwaliśmy do końca i patrzcie, z jaką pozytywną energią. Odcinek potrwał około pół godziny, a nie godzinę jak ostatnio. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że jeśli korzystacie z naszych kodów rabatowych, to pomagacie mi utrzymać Akademię Triathlonu. Jak kupujecie Tutu Sixera, Fixa, inne rzeczy, to oprócz tego, że dostajecie rabat, czy bieżni od Johnsona, czy te wszystkie inne rzeczy, które wymieniamy u nas w sekcji zniżek, między innymi, czy ja mówię w odcinkach, pomagacie mi utrzymać Akademię Triathlonu. To jest mega pomocne, jestem mega wdzięczny. No i jeśli się w ostatnim odcinku nie wypowiedzieliście na temat Patronite'a, no to w tym odcinku przypominam, że rozważam założenie Patronite'a, żeby mi ktoś pomógł, żebyście wy mi pomogli w utrzymywaniu i zatrudnianiu redaktorów i opłacaniu wszystkich kosztów związanych z Akademią. Dajcie znać, co na ten temat myślicie. Jeśli nie widzieliście tamtego odcinka, to koniecznie obejrzyjcie, bo to jest ważne dosyć, no i zdefiniuje nam przyszłość Akademii Triathlonu, czy ona w ogóle przetrwa, czy nie zamknę tego wszystkiego w cholerę. Dzięki bardzo, że obejrzeliście do końca. See you later, dobrego dnia, zdrówka i powera. See ya, pa!